Gigantyczny pomnik Krzysztofa Kolumba odnajdujemy w Genui przed głównym dworcem kolejowym Genowa Piazza Principe. Okazuje się, że właśnie w Genui przyszedł na świat chyba najsłynniejszy odkrywca w historii świata. Pomnik postawili mu La Patria, ojczyzna, czyli nie Genujczycy, ale wdzięczni Włosi są dumni z tego, że to właśnie ich krajan zmienił świat. Pamiętamy dom Krzysztofa Kolumba, który zwiedziliśmy na Wyspach Kanaryjskich i globus, którym się posługiwał. Tam nie było Ameryk. Pamiętamy, on próbował płynąć przez Wyspy Kanaryjskie właśnie do Indii, a natknął się na wyspy, które stanowią w tej chwili archipelag karaibski. Kiedy przyszedł na świat Krzysztof Kolumb, tego dokładnie nie wiadomo. Źródła podają, że urodził się pomiędzy 25 sierpnia a 31 października 1451 roku właśnie tutaj w Genui. Też w różny sposób był nazywany. Ta oficjalna włoska nazwa to Cristoforo Colombo, a po łacinie znany jest jako Cristobal Colon i właśnie pod taką nazwą figuruje w zapiskach na Wyspach Kanaryjskich. Krzysztof Kolumb zmienił świat, zmienił też oblicze tego pięknego miasta nadmorskiego. Wdzięczni są mu nie tylko Włosi, ale myślę również mieszkańcy innych krańców świata, prawdopodobnie również Amerykanie. Dziękujemy i żegnamy Genuę, ruszamy dalej.